Dziewiąta. Twój początek dnia.
A naszym gościem jest Kacper Kita, Nowy Ład. Dzień dobry, witam cię serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie siebie i wszystkich słuchaczy.
20 stycznia, czy to będzie nowy początek? Właściwie kiedy do audycji radiowej, podcastowej czy w telewizyjnej rozmowy zaprasza się eksperta od spraw międzynarodowych, to najczęstszym pytaniem, które dziennikarz zadaje i myśli, że zadaje je po raz pierwszy, jest, czego się możemy spodziewać po prezydenturze Donalda Trumpa i jego inauguracji, bo 20 stycznia on już przestanie być prezydentem elektem, tylko będzie już prezydentem. No więc zadam to <laughs> wspaniałe pytanie, czego się możemy spodziewać. Ale nie, no tak zupełnie poważnie, czy obudzimy się w zupełnie jakiejś nowej rzeczywistości po 20 stycznia?
Obudzimy się w rzeczywistości, która będzie kontynuacją rzeczywistości, w której żyjemy. Trump już był 4 lata prezydentem, jej krowy dalej dawały mleko, słońce dalej wschodziło, więc myślę, że nie należy podchodzić do tego z takim nadmiernie czy histerycznymi, czy fantazyjnymi przewidywaniami. Natomiast na pewno Donald Trump będzie chciał z przytupem rozpocząć swoją drugą kadencję. Zobaczymy oczywiście, jakie dokładnie akcenty będą w jego inauguracyjnym przemówieniu. To, co jest istotne, to jest to, że dzisiaj Trump, czy dzisiaj dosłownie za 3 dni Trump rozpocznie swoją drugą kadencję już w okolicznościach, co ciekawe, być może bardziej mu sprzyjających niż te 8 lat temu, o tyle, że no, teraz Trump już wygrał drugą kadencję i zaliczył taki bardzo efektowny powrót do polityki, po tym jak przecież pamiętamy, że 4 lata temu, kiedy Trump odchodził po tym, jak twierdził, że wybory były sfałszowane, po tym jak sam nie chciał wziąć udziału w inauguracji prezydenta Bidena, mówiąc o tym, że właśnie te wybory zostały mu ukradzione i tak dalej, bardzo źle się wypowiadając o Bidenie. Teraz Biden będzie jak najbardziej takim normalnym gościem tej inauguracji, będzie normalna ceremonia przekazania władzy. No i też widzimy, że wokół Trumpa mamy bardzo wiele osób, które bynajmniej nie były jego wyjściowymi zwolennikami, a które już się przy nowej władzy kręcą, tak chociaż Mark Zuckerberg, czy Jeff Bezos, czy Sam Altman, tego typu postaci, czołowe postaci świata biznesu, świata nowych technologii, które będą na inauguracji, które nawet zadeklarowały, że wesprą finansowo organizację uroczystości.
No i na pewno Trump będzie chciał pierwszego dnia podpisać ileś dekretów, które no, zgodnie z tym, co obiecywał podczas kampanii, chociażby w sprawie rozpoczęcia, jak zapowiadano, największej akcji deportacyjnej w historii Stanów Zjednoczonych, w sprawie nałożenia ceł na Kanadę, Meksyk, Chiny, być może jeszcze więcej państw, w sprawie ułaskawienia osób zaangażowanych, skazanych w atak na Kapitol 6 stycznia 2021 roku, właśnie te poprzednie 4 lata temu. Trump zapowiadał także szybkie działania na rzecz ułatwienia wydobycia paliw kopalnych w ramach odchodzenia od takiej no, przyjętej przez poprzednie 4 lata linii zielonej transformacji. Więc na pewno to jest moment, na który Partia Republikańska czekała przez te lata i na pewno Trump, jego ekipa ma przygotowane wiele konkretnych po prostu aktów prawnych, które jak tylko Trump stanie się formalnie prezydentem, będą podpisywane, procedowane.
Jaka jest różnica między administracją Donalda Trumpa z roku 2016, a jak wygląda administracja Donalda Trumpa teraz? Bo wspomniałeś o tym histerycznym tonie. On się nie wziął znikąd. On cały czas jest bardzo mocno w lewicującej prasie, demokratycznej prasie amerykańskiej o tym, że nie będzie Donald Trump miał żadnych hamulców, że to jest nowy Hitler, że to jest absolutnie nie to samo, co było w 2016 roku. Jak ty do tego podchodzisz?
To jest oczywiście o tyle zabawne, że w 2016 roku były takie same nagłówki i wtedy wszyscy przekonywali, że tak i właśnie jest to nowy Hitler i w tym sensie mówienie, że teraz jest inaczej niż wtedy, no to może będzie jeszcze, jeszcze bardziej nowym Hitlerem. Trudno jest to traktować do końca poważnie. Natomiast no niewątpliwie sytuacja jest o tyle specyficzna, że Donald Trump no, powraca na urząd, co się wcześniej tylko jednemu prezydentowi w historii USA udało i bardzo dawno temu, bo pod koniec XIX wieku, Groverowi Clevelandowi. I co więcej, powraca po tym, jak miał być całkowicie wyautowany z życia publicznego, jak przecież groziło mu więzienie, jak miał być właśnie potępiony na wieki, był poddany dwukrotnie impeachmentowi i tak dalej, i tak dalej. Na pewno wobec tego Trump też, no, będąc już człowiekiem niemłodym, 78,5-letnim, ma oczywiście świadomość tego, że to są ostatnie 4 lata jego rządów i co więcej, akurat miał teraz 4 lata, żeby żeby przemyśleć, co chciałby zrobić lepiej. No i z pewnością Trump, jak i wszyscy inni mają świadomość, że te jego pierwsze 4 lata w dużej mierze upłynęły na chaosie, walkach frakcyjnych i rozmaitych takich, no, w gruncie rzeczy sprawach błahych albo no, trudnych, ale właśnie nie aż tak istotnych dla Stanów Zjednoczonych, które przyćmiły te kluczowe działania przez te pierwsze 4 lata. Wydaje mi się, że teraz na pewno ekipa Trumpa jest lepiej przygotowana i sam Trump na pewno będzie chciał więcej konkretów po sobie pozostawić niż poprzednio. No i też jak popatrzymy na nominację jego, na czołowe stanowiska w jego rządzie, w jego administracji, no to też wydaje się, że są one bardziej przemyślane niż 8 lat temu. 8 lat temu często zatrudniał ludzi, którzy ze względu na to, że po prostu mało kto się spodziewał, że Trump wygra, sam Trump no nie był wówczas zdecydowanie te 8 lat temu faworytem i sam nie miał wcale pewności, że wygra. Wprost przeciwnie, chociaż uważał to za możliwe, ale za raczej mniej niż bardziej prawdopodobne, jak wiemy z różnych relacji. No to teraz Trump jednak ta jego wygrana nie jest taką niespodzianką i mamy mnóstwo ludzi wokół niego, którzy przez te lata zabiegali o to, żeby znaleźć się w jego administracji i którzy zabiegali o to, żeby mieć wpływy i którzy również mają bardziej przemyślane, co robić, więc na pewno ta administracja będzie trochę bardziej uporządkowana niż 8 lat temu, ale na pewno też będą w niej różne wewnętrzne rywalizacje, również dlatego, że jest oczywiste, że Trump będzie teraz jedną kadencję tylko, więc wszyscy będą się już ustawiać pod kątem przyszłego wyścigu i rozmaite siły wewnątrz Partii Republikańskiej będą tutaj, rozmaite osoby będą tutaj rywalizować. Niemniej no, na pewno będzie chęć no, znaczącego przedefiniowania amerykańskiej polityki, czy może inaczej, kontynuacji tego przedefiniowywania, które i tak miało miejsce w ciągu ostatnich 8 lat, ponieważ wiele z tych polityk, które Trump wprowadził, choćby częściowo w pierwszej kadencji było jednak kontynuowane, choćby częściowo przez Bidena i zapewne Trump będzie teraz szedł jeszcze dalej, jeśli chodzi o przedefiniowywanie właśnie polityki energetycznej, polityki migracyjnej, polityki zagranicznej Stanów Zjednoczonych. No i na pewno też będzie wyraźna chęć zamanifestowania właśnie przed światem, że Trump, no, co widzieliśmy w kontekście tych jego wypowiedzi na temat Grenlandii, Panamy i Kanady i tak dalej, że właśnie Trump będzie zrywał z takim, jeszcze bardziej z tym takim grzecznym paradygmatem liberalnym, liberalno-konstruktywistycznym, w którym Wszystkie sprawy międzynarodowe chcemy rozwiązywać właśnie poprzez rozmowy kurtuazyjne, kurtuazyjną dyplomację. Trump będzie chciał zamanifestować, że liczy się dla niego przede wszystkim amerykański interes narodowy. Takie zresztą jest jego hasło od momentu, kiedy prawie 10 lat temu wszedł do polityki bezpośrednio. Natomiast oczywiście zobaczymy, na ile będzie w stanie to skutecznie realizować, ponieważ co innego jest powiedzieć, a co innego zrobić.
No właśnie, do tego nas właściwie Donald Trump przyzwyczaił, że on bardzo często mówi coś jedno, a robi zupełnie drugie i to może nawet dobrze, że tak się dzieje, no bo wspomniałeś o tej Grenlandii, która teraz chyba jest odmieniana przez wszystkie przypadki we wszystkich mediach. Reporterzy pojechali, chyba wszyscy wykupili bilety tam, żeby się dostać, zobaczyć, o czym się, czy co się tam mówi właściwie, jak będzie reagować Dania. Pojawiły się oczywiście też <laughs> takie słowa niektórych dziennikarzy, że oto właśnie za chwilę NATO będzie, znaczy naprawdę usłyszałem to w mediach publicznych, że oto, że NATO być może musi się szykować do wojny z Ameryką i musi uruchomić <laughs> artykuł 5. Naprawdę, naprawdę to usłyszałem. No, to jest zupełny absurd, ale sam fakt reakcji na to, jak się dzisiaj reaguje na słowa Donalda Trumpa, to jest pewnego rodzaju chyba zmiana, to znaczy jest jeszcze bardziej histeryczna na punkcie jego słów.
No, na pewno Donald Trump lubi szokować. To jest coś, co było jeszcze jego strategią biznesową, zanim wszedł do polityki. On lubi być w centrum uwagi i lubi takimi deklaracjami traktować jako punkt wyjścia do negocjacji, ale także ustawiać nimi podejście pozostałych powiedzmy aktorów rywalizacji międzynarodowej w tym wypadku, czy wcześniej biznesowej. Myślę, że jest to, no, to też mieliśmy dużo komentarzy o tym, że Trump zwariował i tak dalej, no, które są oczywiście strasznie redukcjonistyczne. Przecież to nie jest tak, że Trump sobie plecie wyłącznie to, co mu ślina na język przyniesie, tylko tego typu deklaracje są z pewnością przygotowane przez zespół jego doradców i które i mają one na celu właśnie wywieranie presji również na państwa sojusznicze, żeby podporządkowały się celom amerykańskiej polityki i widzimy wyraźnie także, że Trump szykuje swoich sojuszników nie na wojnę między Ameryką a Europą, o której wspominałeś, która rzeczywiście jest pomysłem dość komicznym, ale na zaostrzoną rywalizację z Chinami i być może także na swój sposób zaostrzoną presję na Rosję, tak? W kontekście tutaj Grenlandii, chociażby rosyjskich ambicji w Arktyce, które na pewno Trump uważa, czy może bardziej jego ludzie, którzy takie rzeczy dokładnie śledzą, za bardzo ważne na przyszłość. Z pewnością możemy się spodziewać tego, że Donald Trump będzie chciał w sposób bardziej konfrontacyjny podchodzić do Chin niż Biden, przy czym znów też Biden kontynuował tutaj po części politykę Trumpa, nawet jeżeli był łagodniejszy pod niektórymi względami. No i myślę, że to jest takie szykowanie gruntu pod to, że Stany Zjednoczone będą wywierać ostrą presję również na swoich sojuszników, tam gdzie uznają, że jest im to potrzebne właśnie do odbudowy amerykańskiej pozycji w świecie. No i oczywiście musimy to brać pod uwagę, ale <laughs> opowieści o tym, że zaraz będziemy musieli <laughs> walczyć z Amerykanami, są oczywiście księżycowe.
No tak, ale pytanie, na co ustawia ostrość w tych wszystkich konfliktach międzynarodowych swoją lornetkę, bym tak powiedział, Donald Trump? Czy bardziej na Bliski Wschód i czy właśnie ustawia ostrą rywalizację z Chinami, bo to jest chyba bardzo często, że tak powiem, artykułowane przez Donalda Trumpa. Ta rywalizacja z Chinami będzie rzeczywiście kluczowa, ale jak to się na koniec będzie, jak na koniec będzie postrzegana Ukraina i konflikt za naszą wschodnią granicą?
No, wydaje się, że konflikt za naszą wschodnią granicą jest dzisiaj z perspektywy amerykańskiej pewnym problemem, który należy rozwiązać. To znaczy jest czymś, co odciąga uwagę Stanów Zjednoczonych i ich sojuszników od tego kluczowego wyzwania, jakim są Chiny, czy szerzej agresywne działania Rosji odciągają uwagę Stanów Zjednoczonych, wymagają reakcji. No i wydaje się, że w związku z tym będzie chęć zakończenia tego konfliktu, tylko oczywiście nie zakończenia tego konfliktu na zasadzie, żeby powiedzieć Ukrainie, żeby się poddała, tylko żeby wymusić, będzie próba wymuszenia na Rosji, żeby siadła do rozmów i zaakceptowała jakieś kompromisowe rozwiązanie, które miałoby z jednej strony zapewne dawać Rosji kontrolę nad terytoriami, nad którymi ją wywalczyła, przynajmniej częściowo, a z drugiej strony jednak zapewniać jakieś perspektywy odbudowy Ukrainie. To jest oczywiście bardzo trudne, natomiast no, będzie ciekawe, jakich narzędzi dokładnie Donald Trump i jego administracja będą używać do tego, żeby tutaj Rosję zmusić do takich rozmów, ponieważ z perspektywy amerykańskiej oczywiście no, najlepiej byłoby, gdyby Rosjanie nie szli dalej, ale także gdyby Ameryka mogła skupić swoją uwagę właśnie na Azji i Pacyfiku, co oczywiście jest jest trudne. No ale widzimy, że na przykład wspomniałeś o Bliskim Wschodzie, tutaj jeszcze przed inauguracją Donalda Trumpa mamy doprowadzenie do, przynajmniej na jakiś czas, miejmy nadzieję, że jak najdłużej, do zawieszenia broni między Izraelem a Hamasem. Wcześniej mieliśmy zawieszenie broni między Izraelem a Hezbollahem, więc w tym sensie mamy przynajmniej czasowe uspokojenie sytuacji na Bliskim Wschodzie i myślę, że Donald Trump chciałby, żebyśmy mieli takie czasowe uspokojenie sytuacji także w Europie. No i na pewno będzie też w dalszej perspektywie oczekiwał od państw europejskich poważnego zaangażowania na rzecz włączania się po prostu w bezpieczeństwo europejskie, a nie na zasadzie, że Amerykanie przyjdą i będą tutaj bronić. No bo jeżeli Europejczycy wydają wciąż zbyt mało pieniędzy, też pamiętajmy, no, jedna rzecz to jest to, że formalnie ktoś dobije do 2% PKB, a druga rzecz, na co to realnie idzie, tak? Europejczycy nie odbudowali swoich możliwości, na przykład produkcji amunicji, czy nie przygotowują się realnie, wydaje się, na ewentualność konfliktu zbrojnego. Oczywiście na zasadzie chcesz pokoju, szykuj się do wojny, si vis pacem parabellum, ale jednak. No i na pewno Trump będzie dążył do presji na państwa europejskie, żeby przenieść na nie po prostu koszty, w większym stopniu koszty tego, że Amerykanie stacjonują w Europie i tego, że Amerykanie deklarują zapewnienie bezpieczeństwa swoim sojusznikom w ramach NATO.
Będziemy na pewno wracać do tych wszystkich rozmów po 20 stycznia. Tymczasem bardzo dziękuję. Kacper Kita, Nowy Ład był moim Państwa gościem. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, dobrego dnia.
Siódma9. Twój początek dnia.